Na początku filmu mówiłem Wam, że w trakcie klejenia nie będę przejmował się otworami, powiedzmy tymi montażowymi od WC. Wytnę je sobie później. Płytki przyklejone i teraz trzeba sobie powycinać wszystkie otworki. No i właśnie tutaj jest jak najbardziej potrzebne wcześniej zrobione zdjęcie z wymiarami, ale zaznaczyłem sobie tylko i wyłącznie, gdzie lecą szpilki. Jest to zaznaczone do osi. No i oczywiście teraz przy pomocy sobie otwornicy te dwa otwory zrobię, a potem wyznaczę resztę przy pomocy, a zresztą zobaczycie za chwilę. Teraz trzeba górny i dolny otwór wyciąć, no ale trzeba wiedzieć przede wszystkim gdzie. Oczywiście moglibyście to sobie zwymiarować, jak najbardziej się to da, ale możecie sobie skorzystać z takiego szabloniku. To jest głównie szablon hydrauliczny, ale ma dużo innych, powiedzmy, bajerów dookoła, ale ja się skupiam na rzeczach hydraulicznych, tak? Czyli w sumie na WC. Ustawiam go sobie centralnie na szpilkach. Skontrolować sobie poziom trzeba, tak żeby szpilki wszystko było centralnie i można odrysować. No i tak to mniej więcej wygląda już na gotowo, tak żeby szpilki wszystko było centralnie i można odrysować. No i tak to mniej więcej wygląda już na gotowo z wyciętymi otworami na szpilki, na odpływ, na spłuczkę i tak dalej, czyli wszystko to, co miało być wycięte od razu. I tak oczywiście można to wyciąć normalnie, tradycyjnie za pomocą kątówki na prostokąciki, na kwadraciki, ale jeżeli mam otworniczkę odpowiedniego rozmiaru, to po prostu jej używam i nie wiem, mnie takie po prostu detale cieszą.